Bartek Market.
Bartek Market. Czy męczy cię ekspresowy system zwolnień? Czy twoje zwolnienie wydaje się mało zwolnione, a twoje życie mało wiarygodne?
Tak, zawsze miałem z tym problem.
Już teraz mamy dla was coś wyjątkowego. Coś, co odmieni wasze życie.
Czyżby to jakiś nowy system?
Tak! Ale z ciebie bystrzak! Prezentujemy Państwu nowoczesny i inteligentny sposób na uwierzytelnienie zwolnień.
Jak to?
To proste! Teraz, by zwolnić się z lekcji, wystarczy tylko dostarczyć zwolnienie wychowawcy, pobrać jego podpis i udać się do sekretariatu po specjalny stempel nowodworski.
I to już wszystko?
O nie! To jeszcze łatwiejsze. Otóż w sekretariacie będziesz mógł skorzystać z nowoczesnej i najlepszej na świecie poczekalni nowodworskiej, w której poznasz przyjaciół na całe życie.
Jejku, zawsze chciałem mieć przyjaciół.
Tak, wiem, ale nasza firma spełnia wasze marzenia. I to jeszcze nie wszystko, ponieważ ostemplowane zwolnienie będziesz musiał zanieść do portierni, gdzie skserujesz je w maszynie powielającej i zaniesiesz z powrotem do sekretariatu.
A co jeśli tak osobisty dokument jak moje zwolnienie dostanie się w niepowołane ręce? Ważne jest zabezpieczenie.
Dzięki za przypomnienie. Oczywiście. Nasz system zabezpiecza twoje zwolnienie przed jakąkolwiek niepożądaną penetracją przez osoby trzecie. Ponieważ wraz ze zwolnieniem musisz oddać do sekretariatu następujące rzeczy. Odpis skrócony aktu urodzenia, dwie fotografie, odcisk prawego kciuka oraz wpisać w terminal nowodworski swój unikalny kod.
A czy po tym wszystkim będę już mógł udać się do mojej rodziny, do moich domowych pieleszy?
Oczywiście, ale nie zapomnij spytać konsultanta o ofertę specjalną i spytaj pani w gabinecie zajmującą po prawej stronie o specjalną fotografię. Ona uwielbia je robić.
To niesamowite. Moje życie jest znacznie prostsze.
Tylko zobaczcie, jak to wygląda, jakie to cudowne. To technologia jutra, dostępna już dzisiaj. Zamawiajcie! Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączoną do opakowania bądź skonsultuj się z psychiatrą lub farmaceutą, gdyż każdy nowy system wyprowadzany przez nasz zarząd może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu.